Udało się, zbiórka na najdroższy lek świata dla Marysi z Brenna zakończona. Dziewczynka chorująca na rdzeniowy zanik mięśni ma szansę na normalne życie dzięki swoim aniołom. Wśród dzieci i młodzieży od lat rośnie liczba zaburzeń psychicznych, a pandemia koronawirusa jeszcze zwiększyła ten problem. Jednak warto pamiętać o tym, że istnieje mnóstwo organizacji, które są gotowe pomóc zarówno dzieciom, młodzieży, jak i ich rodzicom. W Lesznie takiej pomocy można szukać w Młodzieżowym Centrum Profilaktyki Alternatywa. Co z termomodernizacją Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Lesznie? Urząd Marszałkowski planuje zrezygnować z planów realizacji tego zadania ze środków z WRPO ze względu na ryzyko zwrotu środków unijnych wraz z odsetkami. Blisko 80 zarzutów oszustw usłyszał od leszczyńskich kryminalnych amant z powiatu kościańskiego. Teraz w więzieniu może spędzić nawet 8 lat. Akt oskarżenia trafił właśnie do prokuratury. Czas start. Poniec rozpoczął oficjalny nabór na wolontariuszy 30. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gmina Śmigiel otrzyma 1 000 000 złotych za udział w konkursie Rosnąca Odporność. Pieniądze będą mogły być przeznaczone na dowolny cel związany z przeciwdziałaniem COVID-19, poinformowała burmistrz Małgorzata Adamczak. Kolejne zwycięstwo Giejma Lepszy Futsal Leszno. Tym razem leszczynianie pokonali Konstrakt Lubawę 8-5 w meczu wyjazdowym.